Cześć, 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 witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jest, tak jest, to jest LEGO Przygoda, moi drodzy. Ostatnio przeszliśmy sobie całą LEGO Przygodę, w sensie przeszliśmy misje mm, fabularne. I słyszałem nawet od was jakieś takie niepokojące wieści, jakoby to już był faktycznie koniec gry, nie byłoby to takich bonusów jak w D C Super Złoczyńcy, co mnie mocno niepokoiło, w sensie D C są spoko nawet, więc was tam zapraszam, a niepokoi mnie to, no właśnie, tam pisaliście, że wyląduję w jakimś dziwnym pokoju jeszcze tutaj, ale że tak naprawdę nie będzie tutaj takich pięciu dodatkowych misji, których ja się trochę czepiałem, grając właśnie wspomniane D C, Emmet kosz na śmieci. <laughs> Tak, mogę być Emmetem koszem na śmieci. Natomiast one w pewnym momencie zaczęły mieć duży sens faktycznie tamte misje, gdzie się okazało, że są właśnie po prostu nasi bohaterowie, którzy gdzieś tam e, zostali ukazani z perspektywy, co się z nimi działo, gdy my ich nie widzieliśmy. E, jeżeli chodzi o grę, czyli na przykład wiecie, oni gdzieś byli w tle i tak dalej. E, miał to duży wtedy sens. Natomiast tu usłyszałem, że tutaj już raczej kończymy. Ponoć raczej ta gra kończy z nami, <laughs> bo my z nią to zależy od tego, jak sobie mocno maksować tą grę. No i właśnie teraz się, moi drodzy, przekonamy, no maksujemy sobie, pamiętajcie, coraz więcej gier, właściwie już jedyną grą w takim razie, jeżeli to jest prawda, co mówio-, mówiono mi o maksowaniu tego, właściwie jedyną grą, którą sobie jeszcze maksujemy, jest zablokowane. Coś, coś tu się dzieje, cóż tu się dzieje? Stary Zachód, chmurko kukułkowo, wieża oktanu, dodatkowy pokój. No właśnie, to jakoby miał być ten dodatkowy pokój. Ale czekajcie, my nie chcemy pokładać w tym wiary jeszcze i chcemy zobaczyć, co jest jeszcze ukryte gdzie indziej. Wąwóz płaskrzaków. No dobrze, tu mamy jakby wybór elementu levelu, tak rzekłbym trochę dziwnie z kosmosu do tego płaskrzaka możemy wejść, bo faktycznie powinno być chyba trochę tam jak tam w tej bramce, która przed mieć tam to w końcu, co widzieliście, chce, chciało przenieść. Czy nie powinno być tak, że nas przenosi całkowicie do śmieciarz granat krainy i tam sobie wybieramy levela, tak zresztą było w międzyczasie w tych menusach. No więc uważam, że tak by było znacznie fajniej i rozsądniej. Jeżeli byśmy się wszędzie dostawali z poziomu tego miasteczka tu, to troszkę uznałbym to za słabe, ale nie wiecie, no nie oceniajmy przed y, odkryciem prawdy. Ja cały czas, moi drodzy, co ważne, powtarzam jest, o, tu widzimy, fajne miasteczko jest. Co jest bardzo ważne i, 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 i dla was, szczególnie jeżeli chodzi o wiedzę, to ja nigdy nie oglądam gier wcześniej. Ja wszystkie gry, poza Star Wars y, Complete Saga, wcześniej y, po prostu y, No spójrzcie, dokładnie tak to wygląda. Niestety, wspinaliśmy się tu... A gacie? Gdzie moje gacie? Czy to jest gdzie moje gacie? E, ucieczka z Klotzburga, opowieść czy gra swobodna? Mam wybór. E, dziwne i szkoda. E, dziwne i wielka szkoda jak dla mnie. Tak, takie marnotrawstwo by było tutaj, kurczę, troszkę um, takiego fajnego potencjału. My powinniśmy się po pierwsze przenosić po tych krainach, a nie znajdywać te misje w, wiecie, w, po prostu w, tu w mieście. E, ewentualnie mogła to być opcja dodatkowa, nie? Ale nie w taki sposób. No nie podoba mi się to, moi drodzy. Jak grę zachwalałem w niebo głosy, w niebo klocki wręcz. Tak, no tu mamy coś, co mi się nie podoba.
Hey, bud, you got a drill with you?
Ależ, moi drodzy, wystrzał.
My friend here forgot his. I've narrowed its location down to...
Mm, masz przy sobie świder. No nie mam sobie świdra. Aha, a czy mogę zestrzelić to? Nie, nie mogę tego zestrzelić. A, tu więc będzie się chyba dobrze przemienić kogoś, kto świder może mieć. E, nie, ale kto może strzelać? Batek. Batek. Piu. Czy to coś dało? O, kibelek. Hop, i kłotek. Z kibelka wyszedł brązowy kotek. I ja nie wiem, czy my się go właściwie nie powinniśmy ciutko obawiać, tak? Bo taki brązowy kotek, no to tak, no kojarzy się troszkę z czymś brązowym, co może wyjść z kibelka. Nie wiem, nic mi tu nie dał ten kotek, uważam, ale mogę sobie kupić hipka. Mamy sporo hajsu, moi drodzy, więc why go nie wydać, nie? Aha, czy ja mogę kupić ziomuś? Oczywiście teraz będę chciał wszystko chodzić i kupywać, tak? Dokładnie tak samo jak... Kim tu muszę być? Aha, takim usmolonym ziomkiem, tak? A, to muszę być usmolonym ziomkiem, ale my usmolonego ziomka za bardzo nie mamy. Mamy natomiast innego ziomka. Może chodzi o zwykłego ziomka, tak? Nie, chodziło po prostu to nie. Nie chodziło o to, żeby być usmolonym ziomkiem, chodziło po prostu o to, że musieliśmy być e, po prostu hipkiem. E, dobra, nie wiem, co tu się robi. E, dobra, moi drodzy, no cóż, źle to wygląda. Niestety wygląda to tak, jak mówiłem, tak jak czułem, że... No to, znaczy tak jak mówiłem, tak jak czułem, tak jak wy mi też mówiliście, bardziej bym powiedział. O, sto tysięcy robot demolka, za cóż tyle hajsu? Nieważne, trzeba te postacie wymaksować w miarę. Aha. A, że faktycznie, no tak to słabo wygląda, więc idziemy do tego zobaczyć tego pokoja, ale wiecie, że mi teraz wywaliło sto kilometrów od tego pokoja.
Oh, this is weird.
O, no niedobrze, moi drodzy, niedobrze. No bo wywaliło mnie sto kilometrów od tamtego pokoja, tak?
Wait a second.
To oczywiście miałem tak postacie, żeby wiedzieć, kogo sobie kupić. O, to nawet mam w jednym zestawie. Uh-huh, bo jak wiecie, dobra, jest tutaj, więc nie wywaliło mnie aż tak daleko. Czy do tego parkingu podziemnego mogę wejść? Nie, zaczynam powoli się domyślać. Patrzcie, te osoby, które na mnie tak patrzą, są osobami do kupienia. Bob Kebab? Kto? Bob Kebab? <laughs> To jest Bob Kebab?
Eee, no więc wszystkie postacie, które na mnie się patrzą, tak, te również mam z zestawu i lodziarkę, lodziarkę. One były tej babki, co tam właśnie między innymi biegała, moi drodzy. Eee, więc ja sobie pokupuję. Nawet kucharz mi macha. Eee, o, ale sobie maksujemy. Spójrzcie, jakim przypadkiem. Ale wygląda, że niestety tutaj też te elementy, te levele dodatkowe są dość małymi, ma, małym skrawkiem całej gry. I troszkę szkoda, bo mi bardzo brakuje tak rozwiniętej, rozwiniętego tego maksowania, dokładnie tak rozwiniętego, jak to ma miejsce w Star Warsach, moi drodzy, chociażby, które też cały czas maksujemy, aczkolwiek jesteśmy już naprawdę na granicy maksowania Star Warsów w końcu. E, więc yy, wszak Poland Rock gram, nie? E, więc yy, no szkoda troszkę, szkoda, bo takie rozwinięte menuski są fajniejsze, moi drodzy. Dobra, sprawdźmy więc jednak, czym jest yy, ten pokój magiczny, dodatkowy pokój. Czym on będzie, moi drodzy? Co tu się stanie? Czy będzie filmik? Czy to będzie taki, wieszcie, filmik z prawdziwego życia, że gdzie się przenieśliśmy do realności, do widzieliśmy te parówkowate palce? Wątpię, ale no już wiemy, że nie. A, już wiemy, moi drodzy, że nie. Mamy tutaj za cel zdobyć milion. Teraz pytanie, o, piłka się rusza. Dobra, e, moi drodzy, więc tak, z jednej strony wątpię, z drugiej strony spójrzcie, no mamy... Mm, dobra, mamy faktycznie realność, mamy prawdziwe życie, mamy prawdziwy pokój. A, w przeciwieństwie do Star Warsu nie mamy... Uuu, jest ta dłoń, po której się kurde poruszali ten, wiecie, to, to się przenosiło, nie, do realności. O, i The Lego Book, ależ Amit byłby teraz, kurde, dumny, gdyby mnie widział. <laughs> Może Amit mnie widzi w tym momencie, moi drodzy, ależ byłby ze mnie dumny, ależ piękna tam książka była, moi drodzy. No jest, dwu, jest drugi ten, ale kto to może roztopić? Kto to, moi drodzy, może roztopić? Superman, Superman, albo Wonder Woman. Dobra, bo nie ma czasu. Mhm. Bam, jedna śrubka, bam! Wiecie, technicznie rzecz biorąc, jesteśmy teraz w realności i demolujemy jakiemuś <laughs> dziecku pokój. I to dziecko biedne wróci ze szkoły, przyjdzie mama i powie, coś ty zrobił, Krystian, ze swoim pokojem? Zjadłeś śrubki od wentylacji, a, a Krystian nie wie, bo poszedł i dostał pałę z przyry, nie? Bo się nie nauczył, bo grał całą noc w Lego Przygodę, albo się bawił klockami, albo ratował Klotzburg, albo co mógł zrobić najlepszego w swoim życiu. Ym... Nie, dobra, nie, zmień się w słupka. Co mógł zrobić najlepszego w swoim życiu? Oglądał kanał Klockograu i wszystkie prawie dwieście już filmów na tym kanale. No to jak ja bym był nauczycielem, to bym mu wybaczył, a nawet dałbym mu piątkę, moi drodzy. Pamiętajcie, jeżeli kiedyś jakimś cudem, raczej to się nie nadarzy, nie wydarzy, jakimś cudem zostanę nauczycielem i nie będziecie przygotowani, powiedzcie mi, że oglądaliście całą noc Klockograła i uwierzcie mi, dam wam szóstkę gratis. Gratis i na koniec roku. <laughs> A tak serio, to bardzo wątpię, że będę nauczycielem. Mhm, tu woda z kibelka leci. Czy coś tutaj jest za tymi pudłami? Nie. Mm. Leć, słupku, leć. Chcę zapytać, czy tu gdzieś będzie ten układ pod suchar i tak dalej, pod suszar, układ, który... Dobra, zgarnięte, yy, zniszcz się. Pod suszar, w którym wylądował nasz, wiecie, yy, Emmet, yy, no i Rex właściwie, czyli Emmet w dwójce. Czy tu będzie ten układ, moi drodzy? Czy tu... Ło! Czy to jest chmurku... No nie żartuj, ciekawe. A wiecie, że ten zestaw też mam? Mam, to jest, jeżeli kojarzycie moje Klockozaur City, to powinniście wiedzieć, że to jest element, który u mnie jest ratuszem. U mnie jest ratuszem. Eee, wie, wiecie o co chodzi, bo to jest dla Batka misja. Eee, u mnie jest ratuszem. Eee, w związku z tym jakiś wyjątkowo dobry odcinek nam się trafił. Dobra, i ratusz wyjechał, moi drodzy. I my teraz ratusz odbudujemy. Ratusz, ratusz, ratusz. Urząd miasta, ratusz, zwał jak zwał. Każdy, kto przyjdzie nowy do miasta, e, musi się tu udać, tak, by zdobyć dowód osobisty, jakiś paszport. E, było to pięknie przedstawione w drugim sezonie Klockozaur. O, jeszcze wtedy Legozaur City. E, ale pewnie widzieliście, jeżeli nie widzieliście, to was serdecznie zapraszam. Tu wam wrzucę dziś teraz linka do tego momentu, oczywiście, jeśli nie zapomnę. <laughs> A jeśli zapomnę, to sobie piszecie Klockozaur City, Legozaur City, e, sezon drugi i, i, i tam wam to wszystko wyskoczy. E, czemu nie mogę tego dalej zmontować? No nie wiem. Fajnie tam dziecko ma skarpety. E, czy to jest, e, to jest dla Benka coś, dobra. Benny. E, spoko też jest w miarę to, że tutaj nie mamy... Dobra, jest Benny. Że tu nie mamy, wiecie, czasowości tak zrobionej, że wow, tak jak w Star Warsach w maksowaniu mał, masz tam piętnaście minut na... Mogli sobie już darować ten nudny <laughs> level, przynajmniej w maksowaniu. Masz piętnaście minut na, na to, by na przykład, wiecie, zrobić to i to i to i to i tamto, nie? Tylko tutaj faktycznie e, mamy dowolność czasu. Pytanie, czy możemy to zasejwować? Pewnie tak, czyli możemy zdobyć kilka elementów, zasejwować sobie i spokojnie wrócić do mm, realności, do prawdziwego życia, porzucić komputer, porzucić gry. Oczywiście nie po to, żeby porzucić Lego. O, właśnie, a propos gier, patrzcie, C D ROM. <laughs> Nie po to, by porzucić gry, ale po to, by oczywiście udać się na mój y, drugi, na mój... Y, Czy nie, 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 nie dlatego nie mówię, że się zniechęciłem czy coś, tylko udać się na mój kolejny inny z kanałów po to właśnie, by e, oczywiście tutaj oglądać inne moje filmiki klockowe, czy to na W T F-ie, a, czy to na bazowym kanale, moi drodzy. Także mm, nie rezygnujcie z klocków nigdy. Ej, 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 nie rezygnujcie z klocków nigdy.
Um, nigdy przenigdy, moi drodzy. Jest klawiatura. Wow! Ej, naprawdę ten pokój ma mega fajną magię, moi drodzy. Mega fajny klimat. Jakbyśmy jeszcze w myszkę mogli kliknąć. E, fajnie to wygląda, bo to jest, wiecie, no to jest taka realność, nie? E, gdzie możemy wylecieć najwyżej? Wow, wow! I Lego City tu kolega gra. Nie no, fajnie, fajnie, czadowo. Pytanie, co jak skończymy w tym pokoju. Te wszystkie misje dodatkowe, jak to będzie wyglądało, co się będzie działo przede wszystkim dalej, czy coś się będzie działo, moi, moi drodzy, przede wszystkim dalej. Aha, tutaj mam jakąś pineskę, dobra. Czy możemy wlecieć jeszcze wyżej? Gdzie, gdzie jest najwyższość tego pokoju? Wow! No naprawdę, moi drodzy, pokój Fina. Patrzcie, on był fanem Ninjagosów. Chyba jak większość was, bo z tego co patrzę, to te, kto ma Ninjago? O, jest, są piękne książki. Kto ma Ninjago w nazwie, to jest was najwięcej. Trochę głupie jest to, że spójrzcie, ma właściwie dwa rodzaje książek tylko na półce, a dziwo w różnych, w różnych kształtach, w różnych, w różnym rozmiarze są te książki. To jest takie dziwne. No ale wiecie, może jakiś fanatyk, może wychodziły różne edycje, może Amit to tak wydawał, who knows. No proszę, nawet kosz z Lego City się ukazał, jak widzimy. Mhm, nawet kosz z Lego City się ukazał. No ciekawe, ciekawostki. Radio. Czy my tu możemy załączyć radio? Oczywiście, że mo- no możemy. Tylko co my tu możemy puścić? Taka to muza, co w mózg się wkręca. E... Nie chciałem tego! To ma pójść zapłon chyba. Dobra, olać, moi drodzy. Eee, olać, moi drodzy, ja nie mam czasu, eee, zmieniam się w Batmana. Tu szkoda, że nie ma, <laughs> dziwnie są rozmieszczeni te bohaterowie. Ziup, ziup. No co jest? Ziup. Mhm. Dobra, to nic, to nic nam nie wnosi, moi drodzy. Czy mogę chodzić po tym kwiatku? Wow, wow! Wow! Wow, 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 wow! Wow, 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 wow. E, mogę pływać, moi drodzy. Nie, pokój jest to rzecz fantastyczna. Tyle wam powiem. Fantastyczna. Kubek z Ninjago. Cóż, w filmie Lego Movie dwa ja nie widziałem, żeby ten młodziak był takim fanem Ninjago. No ale widać był. A, ale widać, moi drodzy, był takim fanem zagorzałym Ninjago. Był zagorzałą. No dobra, dawaj słupka. Słupek w tym pokoju sprawdza się najlepiej. Nie, level niesamowicie fajny. Uważam go za niesamowicie udanego levelika. E, mamy nawet łóżeczko jakieś. Pół, pół bani dopiero mamy, moi drodzy. No i trzy klocki, co mnie niepokoi. Dopiero... Widzieliście jaki czat?
On skacze po tym łóżku. To jest, moi drodzy, prawdziwy czad. Pi, pi, pi. Dobra. I znów spadamy w dół. Piu, piu. I lecimy tam, bo tam jest hajs. U, a tam coś buduje chłopak. Widzieliście w dole? Nie, no pokój jest niesamowicie. I to jest taki creme de la creme. Ten level, moi drodzy, to jest taki smaczek, że ależ mnie teraz po prostu wszystko aż świerzbi z radości, że se nie wyobrażacie. Czy to mój... Nie, no dobra, dobra, nie będę się aż tak, że tak powiem, podniecał. Natomiast miałem zapytać, czy to nie jest początek yy, Apokalipsburga? Ale nie, myślę, że to nie jest początek Apokalipsburga. E, a szkoda. A szkoda, moi drodzy, szkoda, bo gdyby tu był taki smaczek, gdyby tu był taki początek Apokalipsburga, moi drodzy, to w ogóle by było, no nie, to, to tylko dla tego levelu, tak czy siak, moi drodzy, uważam, że tylko dla tego levelu warto kupić, kurde, tę grę. Serio mówię teraz, serio. Tym bardziej, że grę idzie naprawdę kupić już za grosze. To już nie są te czasy, mm, że, że to były drogie rzeczy. E, naprawdę te, te gry idzie kupować już za naprawdę bardzo małe pieniądze. E, co? A, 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 a co mam wybrać? Dobra, jest coś. Eee, Okej. Nigdzie nie mam pięć na pięć, więc przypuszczalnie nic nie mogę zbudować. Mhm. Nie wiem, o co tu chodzi, ale mam nadzieję, że nie o to, że wchodzę do jakiegoś innego levelu. Moi drodzy, wybaczcie, więc ja sobie to zostawię na sam koniec, bo gdyby się okazało, że tu mam, znaczy przypuszczam, że nie, że tu coś będę budował z tego, tak? Ale gdyby się jakimś cudem okazało, że tutaj mam na przykład, nie wiem, przenieść się do tego levelu, którego ta nazwa była wymieniona, szkoda by było, bo nie chcę tego robić. Znaczy, i tak to będę robił oczywiście maksując level, ale spójrzcie, ktoś ukrył złoty kloc w koszu, ależ nikczemnik. E, także tak, moi drodzy, uważam, że naprawdę te gry już nie są w takich cenach. A, no, Lego Avengers, to wszystko idzie kupić za naprawdę małe pieniążki, ym, więc y, uważam, że również tutaj będzie coś w szufladzie? Tu, patrzcie, jakieś plakaty tu ma. Więc naprawdę uważam, że tylko ten level, aczkolwiek nie, no faktycznie mogliby go trochę rozwinąć no, wtedy, jest wart y, ogromnych pieniędzy. E, gdyby tu było tylko ciut więcej tych smacz, smaczków, smaczkołeczków, e, to już w ogóle, mm, ale i tak, moi drodzy, jest moim zdaniem świetnie, jest moim zdaniem dobrze. E, czy serio musiałem ukatrupić gościa tylko po to, żeby mi dał, no właściwie mi nie dał nic za dużo poza pieniążkami. Aha. I plus i złoty kloc, patrzcie, jak śmiesznie chodzi. E, moi drodzy, naprawdę uważam, że tylko na podstawie tego, te, te, tego levelu. A, czekaj, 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 czekaj. Tu masz jeszcze, kolego, dwa fioletki. Oczywiście fioletki zbieramy. Potrzebujemy miliona studzików. Tyk. E, dobra. Mhm. I love klocek tam ma chłopak.
I love klocek. Tu, tu gdzieś powinniśmy dolecieć. Wow, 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 jest złoty kloc. Yy, swoją drogą, czy on gdzieś tu musi mieć żyrandol i czy możemy wylądować na żyrandolu? Nie ma chłopak żyrandola. No popatrzcie, popatrzcie. Cały czas nam trochę brakuje. dwadzieścia minut trwa ten level. Świetnie, nie ma tego chłopaka. I w ogóle wiecie, co teraz pomyślałem? Patrzcie, jak arcy genialne by było. Szkoda, nie może porzucać możemy. Nawet, nawet na rzutkach ma Lego. Wow, maniak sto procent. Ależ to by było arcy, moi drodzy, genialne, gdyby, wyobraźcie sobie, yy, teraz ten chłopak wszedł. Ajajaj! A bo no, moglibyśmy nadepnąć na klamkę i się okazało, że jest więcej domu. Niestety nie, dodatkowo przenikamy przez klamkę. Moi drodzy, ja po tym pokoju latam no już kilka minut? Kilkanaście minut? No dwadzieścia minut, przecież mam zegarek, widzę ile latam i cały czas widzę nowe rzeczy. Cały czas czuję się, jakbym latał po nowym pokoju. Czy wy też tak macie, oglądając ten pokój? Eee, tak samo, czy wy tak macie, że gracie pierwszy raz w tą grę ze mną? <laughs> Czy już jednak graliście w tą grę sobie sami, a u mnie tylko z grzeczności oglądacie, ponieważ twierdzicie, że jestem fajnym youtuberem, za co wam bardzo dziękuję. Zostawcie subika, eee, będzie mi jeszcze milej. Eee, I oglądacie go u mnie, bo dlatego, że jestem fajny, śmieszny, zabawny, a czasem sobie nie radzę w grach, co jest <laughs> jeszcze bardziej śmieszne i zabawne. Eee, nie! Czemu oni się tu zmieniają? Mhm. Zmień się w tego. O dziwo to jest dalej Emmet, moi drodzy. Eee, mówię, cały czas mam wrażenie, że latam po innych miejscach, po innych fragmentach tego pokoju. Powoli zaczynam się go uczyć, powoli zaczynam zapamiętywać. Natomiast, moi drodzy, trzy złote klocki. No nie. Ja ich już tu nie mam pojęcia, gdzie one mogłyby być, bo tych pudeł, tych rzeczy tu nie otworzę absolutnie. Eee, mówię, teraz było zabawne, jak wyszedł ten chłopak. I tak ma przerąbane, bo mówię, wróci do domu, mama się na niego wyrze, że zniszczył sobie pokój, zniszczył kratkę, zniszczył tu książki leżą na ziemi, ruła jakaś, nie. No właśnie, to ta ruła powrotu do rzeczywistości. On Bogu ducha winny był w szkole, nie? Hmm. Bywa, bywa, koleżko. Wydaje mi się, że portal cofnie mnie do, wiecie, do bazowej, do Klotzburga, więc ja nie będę ryzykował absolutnie tu klikania w to. Mm, tu jest jeszcze złoty klocek. O, spójrzcie, no to brakuje nam dwóch, moi drodzy. A przede wszystkim, czy my zyskamy jakiś ogromniasty bonus za to, że wymaksujemy ten level? Nie wiem, brakuje czterystu tysięcy, żeby być tym super gościem. Mm, super, Plague Doktor. Aha, mhm. A co to? Aha, to jest...
Świetny, świetny, naprawdę level. Creme de la creme. Ja mówiłem już jakiś czas temu, że Lego Przygoda została moją ulubioną grą Lego. Głównie dlatego, że Lego Przygoda jest moim ulubionym filmem absolutnie. E, więc tutaj też się trochę nie ma co oszukiwać. Wiadomo, tu dużo doza sentymentu do tamtej pozycji jakby jest, nie? Nie zmienia to faktu, że yy, tak czy siak, yy, nie wiem co dalej, to po pierwsze, ale yy, po prostu świetnie moim zdaniem uzupełnił się no, z filmem, tak? Yy, ta gra się świetnie uzupełniła z filmem. Yy, dobra, tutaj tubka też nie, więc o co tu, moi drodzy, może chodzić? Yy, dawaj słupka, bo on, on jednak lata. Mhm. Może lecieć wyżej? <laughs> Co jest? Dawaj wyżej. A, więc świetnie się uzupełnia, moi drodzy. Mówię, ten level jest creme de la creme tej, tej całości, tej wszystkości, a, tego tu wszystkiego. Spójrzcie, podkładka również z Ninjago. Aha, aha. Dobra, ale co my tu mamy dalej zrobić, moi drodzy? Już nie widzę żadnych złotych klocków. Tu już byliśmy, tu mamy tylko dwie monetki. No nie widzę, moi drodzy, kompletnie pozostałości. Tu już nie wlecę. Aha, na łóżko też nie bardzo mam po co wracać. Tu już byłem, tu nic nie ma. Żyrandola w tym pokoju nie ma. No tu jest jeszcze kilka monetek i to już będzie milion baksów. E, moi drodzy, ja już wyżej nie polecę. To jest taka ciekawostka dla was. Nie to, że ja nie chcę lecieć wyżej, ja już wyżej po prostu nie polecę. E, Okej, dziewiąty klocek pojawił się za milion baksów i może jak zdobędę dziewiąty klocek, to by było mało zabawne, no ale okej, powiedzmy, że, że spoko. Może jak zbiorę tam ten dziewiąty klocek, to z nagrodę dostanę dziesiąty klocek. Yy, może, może, moi drodzy, tak być. Yy, czekaj, czekaj, fioletowe weź, kochanieńki, bo fioletowe są najbardziej cenne. Oczywiście tu już jakiś dodatkowy hajsik minimalny. E, dobra, lecimy po złoty klocek, który był gdzieś tu na biurku, prawda? Na biurku mi go dano, już widzę. Fajnie się w ogóle lata. Czasem w grach jest niewygodnie, ale głównie przez kamerę, a tu kurczę, no spójrzcie. I bum. Dziewiąty, no i cóż, nie dostaliśmy za niego dziesiątego. No ajajajajaj, no jednego klocka nam brakuje, moi drodzy, jednego klocka nam brakuje. Jeden złoty klocek gdzieś nam się schował. E, szukajcie ze mną. Ponoć szukajcie, znajdziecie i tak dalej. Co?
się stało się, aż mi wywaliło z gry. Um, może kurde, muszę stopić monitor. <laughs> Może jak spalę mu dom, to... Nie no, okej, nie śmiejemy się z spalenia domu. Aha. Może jak zmienię sto razy piosenkę, to się coś stanie, nie? E, poza tym, że na przykład poleci jakaś licencjonowana i mi obetną reklamy. Hmm. O, może, może. Mhm, dobra, moi drodzy, nie mam pomysłu. Jedynym pomysłem, który tutaj jeszcze mam, e, jest pomysł taki, że... No bo tu raczej też nie ma nic ukrytego, nie? Czekajcie, jeszcze raz przelecę po pokoju, ale nie widzę, nie widzę nigdzie złotego klocka. E, tu nad tym miastem nawet przelecimy, ale nie, no nie ma, nie ma, nie ma. Tam już go było widać z daleka, tego złotego klocka. Tutaj nie widzę go ni hu hu. Dla pewności jeszcze. Ta tuba jest prześwietna i czuję, że zaraz chyba będziemy musieli do niej wejść, moi drodzy. Mm, bo zero pomysłów, nie? To już Benek, wszyscy już byli. A tutaj nawet te, te szuflady. No fajnie, no tu też skaczę. Te szuflady również zwiedziliśmy i złotego klocka tu nie hu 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 nie ma. W kubku. Do kubka nawet nie mogę wejść, nawet mi wyszczeliło to samo, w sensie samo mi to wyszczeliło. A tu po tych pineskach, kurde. Więc jeszcze tu mam pomysł, tak, że może po tych pineskach się muszę wspiąć, wiecie, samodzielnie. Weźcie mi Lucy, ale jak ta Lucy stąd spadnie... Eee... Wiecie, o czym mówiłem? <laughs> Ale on ma czadowy ten rewolwer. Że jak ta Lucy mnie tu spadnie, to się zdenerwuje. Mm, dobra, a, a Batek nie umie takich sztuczek robić? A ze wspinaczką? Piu, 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 piu. Batek nie umie sztuczek ze wspinaczką. Moi drodzy, mówię wam to oficjalnie, ja, Klockograu. Batek nie umie sztuczek ze wspinaczką, więc umie tylko ją Lucy. Ale też pytanie, czy nie miałem złej Lucy. Eee, dajcie mi lepszą Lucy. Emmet w przebraniu robota. Gocha? Kim jest Gocha? Czy to nie powinna być Lucy w stroju tej? Eee, nieważne, moi drodzy. Bo jeszcze mam pomysł taki, że wiecie, może chodzić o to, że muszę tu przejść całość. Okej. Okej, nie gniewam się. <laughs> To może potrwać, moi drodzy. Natomiast mój ostatni pomysł to jest zip, zip, zip. Że muszę tu, wiecie co zrobić. Yy, przejść po wszystkim. Wątpię, wtedy by się te dolne przestały świecić. Ale no gdzieś musi być schowany ten yy, ostatni złoty klocek.
Wiecie co? Użyłbym teraz takiego słowa. <laughs> Użyłbym teraz takiego pewnego słowa, ale go nie użyję, moi drodzy. Nie użyję tego słowa, gdyż... Yy, gdyż na pewno mnie zablokują wtedy filmik, <laughs> ale straciłem kilka sekund życia na... na... Szkoda gadać, moi drodzy, szkoda gadać. No cóż, nie mam do tego pojęcia, moi drodzy. Zostały mi więc tylko dwie opcje, moim zdaniem, gdzie ostatni złoty klocek może być. Bardzo wątpię, żeby tak działało, ale albo obstawiam tubę, że musimy iść do tuby, albo obstawiam, że musimy tutaj sobie mm, przyemecić coś. Tylko co nam da emecik, moi drodzy? Sprawdźmy to, bo może, a wiecie, to może być bardzo skomplikowane. To może być na przykład, że jak zrobimy sto jakichś tam innych rzeczy, nie? E, więc y, kto wie, kto wie, kto wie, kto wie. Plac budowy w Klotzburgu, moi drodzy. Nie. Wybierz Enter, ale nie możemy tego wybrać Enter, bo tu trzeba mieć wszystkie te, nie? Wszystkie złote klocki, a my nie mamy ani jednego złotego klocka. Eee, ani jednego złotego klocka nie mamy, w sensie w pięć, pięciu złotych klocków. Dodatkowo widzimy, mamy jeszcze na dole, widzicie, tu obok na prawo od tego i na dół od tego. Jeden ten mamy. Eee, może... Nie wiem, moi drodzy, nie mam bladego pojęcia. Spróbujmy wejść do tuby, ale to mi nie da złotego klocka, nie ma takiej szansy, no ja po prostu wróci i tyle. Moi drodzy, no cóż, yy, Klotzburg, no widzicie sami, tu wybieram po prostu, gdzie ma się udać. Yy, Stary Zachód, chmurko kukułkowo yy, i tak dalej. No cóż, będziemy kończyć, moi drodzy, nie mam bladego pojęcia, może, bo oczywiście to nie koniec, gdzieś tam sobie przymaksujemy jeszcze trochę te levele zapewne. Yy, tak czy siak, no niestety jest to koniec gry, jest to koniec gry, jest to koniec gry i, i jest to bolesne. Yy, możemy chwilę pokupować jeszcze postać. sto pięćdziesiąt tysięcy kloca? Matko klocko kochano. O, tam u góry też machami. Fajnie jest to, że oni ci tu machają, w sensie mi machają, bo nie musimy się wtedy męczyć i wiemy, kogo możemy kupić, nie? Nie musimy podchodzić do każdego. sto tysięcy, ależ to chmurko kukułkowo, moi drodzy, jest drogie. Cóż, ja wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek na moim kanale. Widzimy, wszędzie mamy taki odnośnik do... Ale że się tu pokupujemy. Wszędzie mamy taki odnośnik do, do przeniesienia do prawdziwego pokoju. Wkrótce widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli jakimś cudem, nie wiem jakim, nie widzieliście, a ich pokupuję tutaj, nie widzieliście podstawowej gry mojej w LEGO Przygodę, was zapraszam w tym momencie. Jeżeli nie widzieliście setów z LEGO Przygody, również was zapraszam. Ja przestaję tu maksować, ponieważ będzie teraz trochę takich leveli z maksowaniem, oczywiście wszystko w swoim czasie. A dzięki za kolejny wspólny odcinek na tym kanale. Zapraszam was na inne kanały i odcinki. Do zobaczenia wkrótce. Bye!